To jest Battlefield Balenciaga. A przepraszam, Battlefield 2042 z najbardziej modowym systemem kustomizacji w historii tej serii. Jednak niezależnie od tego, czy jest to dobry FPS? Mechanicznie tak. Czy jest to dobry Battlefield w takim razie? No niestety nie, o czym świadczy ta mapa, którą właśnie widzicie. I szczególnie ta. Okej, ale zaraz. Wróćmy jeszcze raz do początku. Powiecie przecież, że jest to najlepsza mapa, która trafiła do tej gry. I to prawda, więc o czym ja w ogóle gadam? No właśnie, skoro jedna mapa, i to wzorowana zresztą na fabryce 311 z Battlefield 4, jest najlepszą w całym Battlefield 2042, to raczej nie świadczy dobrze o samej produkcji. I idąc w sumie tą drogą, biorąc pod uwagę, że osłabione DICE nie miało za bardzo dobrego pomysłu na nową część, wystarczyło zrobić jedno. Wystarczyło zremasterować Battlefield 4, odtworzyć stare mapy, ale w nowych, może nawet postapokaliptycznych wersjach, dodać nowe bronie, mechaniki, być może przywrócić stare klasy żołnierzy, znane choćby z Battlefield 2, w tym rozbudowanego komandera. I mielibyśmy hit. No cóż, kiedyś o tym już mówiłem, ale odnoszę wrażenie, że od jakiegoś czasu przed rozpoczęciem prac nad kolejną odsłoną tej serii, spotkania zarządu z deweloperami w studiu DICE wyglądają tak.
Thank you, Agent K. Ladies and gentlemen, if you will, look right here.
I jak myślicie, co dzieje się w przypadku, kiedy na rynku jest ogromne zapotrzebowanie na konkretny, znany i lubiany produkt A, ale z jakiegoś powodu firma, która produkowała go do tej pory, stwierdziła, że wie lepiej i próbuje nam sprzedać produkt B, zawinięty tylko w papierek produktu A? No właśnie, nabierzemy się kilka razy, ale w końcu tę lukę zaczyna wypełniać ktoś inny. Ktoś, kto wcześniej czy później zaoferuje to, czego szukamy. Tak właśnie zrodził się pomysł na BattleBit Remaster. Trochę przypadkiem, trochę na żarty, ale w myśl stworzenia swojego własnego wymarzonego BF-a. Jednak sukces tej gry pokazuje coś jeszcze, że firma Electronic Arts zapomniała o tak potężnych narzędziach jak Unity czy Unreal, a które każdy może sobie pobrać i z ich pomocą stworzyć swoją własną grę. Pojawienie się więc gry typu BattleBit było tylko kwestią czasu. I to jest coś, o czym mówiłem już kiedyś, ale miałem taką cichą nadzieję, że swoje 5 minut właściwie wykorzysta studio The Farm 51 ze swoim WW3. Ogromny potencjał, ciekawe mechaniki i poważne podejście do tematu. Zabrakło jednak wykończenia, tej lekkości, jaką wyróżniał się Battlefield, czy którą choćby wyróżnia się wciąż Call of Duty, w sposobie poruszania się postaci i interakcji ze światem gry. I nie chodzi tu o brak dynamiki jako takiej, ale o zrównoważenie jej pewnych elementów. Jednak temat WW3 zostawmy sobie na inną okazję.
Wracając do tematu, to paradoksalnie okazuje się, że to nie największe firmy osiągają sukces. Bowiem gdzieś tam po cichu i daleko poza blaskiem fleszy, jakaś nikomu nieznana grupka amatorów tworzy coś, na co czekała porzucona przez DICE społeczność. I niech was w tym wypadku nie zwiedzie grafika, bowiem w tej grze jest więcej z Battlefielda niż może wam się wydawać. Okej, ale kim są twórcy tej gry i skąd w ogóle wziął się na nią pomysł? I tutaj będziecie zaskoczeni. Bowiem tę niezwykle rozbudowaną mechanicznie, choć niepozorną grę tworzą głównie trzy osoby, choć wszystko zaczęło się tak naprawdę od dwóch fanów serii Battlefield, którym nie spodobał się kierunek, w którym podążyły najnowszej odsłony. Jak wspomina główny projektant, a więc Okeanus, posługujący się nickiem sierżant Okidoki, w wywiadzie przeprowadzonym na łamach serwisu The Escapist, pewnego dnia wspólnie z kolegą stwierdzili, że skoro nowy Battlefield nie spełnia ich oczekiwań, to może trzeba stworzyć swojego BF-a. Takiego, w jakiego sami chcieli grać i o którym marzyli fani. I teraz zaczyna się najciekawsze. Pomimo że nigdy nie stworzyli żadnej gry, jako kompletni amatorzy i ludzie bez żadnego doświadczenia, wybrali na swoje potrzeby silnik Unity, odpalili tutoriale, zdobyli podstawową wiedzę i stworzyli, no cóż, myślę, że mogę śmiało to powiedzieć, lepszego BF-a niż Studio DICE. Co ciekawe, aby nie skupiać się na modelowaniu i trudnych zagadnieniach grafiki, wybrali stylistykę low poly, a więc charakterystyczne klocki, z których zbudowana jest gra. Bardzo sprytne i mądre podejście, bowiem w przyszłości mając już opanowane podstawy, jak ogólny projekt rozgrywki, mechaniki i już zdobyte uznanie fanów, mogą odtworzyć tę grę już w bardziej realistycznej stylistyce. Choć to tylko moja teoria, ale taki scenariusz jest jak najbardziej możliwy. A sukces tej gry polega na tym, że tak naprawdę zbudowana jest w oparciu o podstawowe założenia starszych części serii Battlefield i trzyma się ona bardzo podobnego szkieletu projektowego. Powiedziałbym nawet, że bliżej jej do takiego Battlefield 2 niż do najnowszych odsłon, bowiem mamy tu aż 6 klas postaci, a każda z nich posiada swój własny wachlarz broni, w tym gadżetów. Podobny system był właśnie w Battlefield 2. Jeśli więc zupełnie pominiemy aspekt grafiki i skupimy się na ogólnym projekcie gameplayowym, zobaczymy, że projekt Battlefield 2 wciąż jest bardzo dobry, pomimo że minęło już 18 lat od premiery tej gry. Zobaczcie, że wystarczy zastosować współczesny system sterowania, ulepszyć kilka mechanik i wprowadzić kilka sprawdzonych, w tym uatrakcyjniających rozgrywkę elementów, a sukces będzie tylko kwestią czasu.
I BattleBit bardzo sprawnie łączy te wszystkie elementy, nie rezygnując wcale z kustomizacji postaci. Jak widać, ten element może być fajny, ale trzeba wiedzieć, jak go właściwie zaprojektować. Ale jak to zrobić, zapyta nas Studio DICE. No cóż, tworzyć takie elementy kustomizacji postaci, broni czy pojazdów, które wpasowują się w klimat danej produkcji. To wcale nie jest tak trudne. Trzeba po prostu zrozumieć grę oraz grupę docelową, dla której tę grę się tworzy. Nawet jeśli oznacza to rezygnację z Fortnite'owych, kolorowych i fikuśnych ciuszków. Wiele rzeczy można przemycić, ale trzeba to zrobić z wyczuciem. Dla przykładu, w BattleBit możemy dostosować sobie wygląd żołnierza i wygląda to tak. Każdej broni, a swoją drogą ten celownik mnie po prostu kupił. Jak teraz sami możecie zauważyć, w przypadku tego ostatniego szczególnie, można przemycić taki humorystyczny akcent, ale zobaczcie, że jest on dodatkiem do gry, a nie gra jest dodatkiem do takich elementów, pomimo że jest to produkcja zachowana i tak w dosyć pozytywno-klockowatej stylistyce. Kolejna ciekawa i godna uznania kwestia. Choć gra znajduje się dopiero we wczesnym dostępie, to już teraz oferuje aż 39 bardzo fajnie odwzorowanych broni, a także 78 do nich dodatków. Każda zachowuje się i brzmi inaczej. Ogrom prac, w tym poziom kustomizacji, robi tu spore wrażenie. A jeśli już jesteśmy przy modelach broni, to ciekawostką jest tu fakt, iż powstały one w oparciu o prawdziwe konstrukcje istniejące w rzeczywistości. Sam proces przenoszenia ich do gry zobaczyć możecie na tym materiale. Twórca gry na prawdziwe zdjęcie nakłada charakterystyczne bloki i formuje je z zachowaniem wszystkich charakterystycznych dla danej broni cech. I pomimo, że jest ona jak cała zresztą gra zachowana w stylistyce low poly, to z łatwością możemy stwierdzić, co to dokładnie za model. Zobaczcie, jak prezentuje się efekt finalny. Okej, ale broń to tylko jeden z elementów składowych tej gry. Kolejną wartą uwagi, ponownie nawiązującą do Battlefield 2 sprawą, są pojazdy. BattleBit oddaje nam do dyspozycji aż 13 różnych pojazdów. Są to pojazdy lądowe, pływające, a także latające. Co interesujące, sam model lotu śmigłowców, zarówno bojowych, jak i transportowych, już na starcie wykonany jest zdecydowanie lepiej niż w Battlefield 2042. Każdy z nich posiada własną masę i indywidualny model lotu. Jestem naprawdę pełen podziwu dla twórców tej gry za tak świetne wykonanie i to praktycznie w każdym aspekcie. Nie są to śmigłowce wykonane na kolanie i dodane na siłę, aby tylko były, ale widać, że twórcy nie tylko przeanalizowali dokładnie ich rolę, ale znają serię Battlefield od najstarszych części. Taką dokładnie rolę pełniły one choćby w Battlefield 3 bądź 4 i tak nimi gra się tutaj.
Mało tego, dodatkowo fajną sprawą jest możliwość opuszczania się z nich po linie bądź wchodzenia po niej do środka. Natomiast kiedy maszyna zostaje uszkodzona, podobnie jak miało to miejsce w Battlefield 2, musimy wrócić do bazy, aby się naprawić. Super sprawa wymagająca umiejętności. I tutaj przy okazji mam dla Was kolejną ciekawostkę. Na tym materiale zobaczyć możecie, jak powstawał prototyp śmigłowca i w jaki sposób projektowany był jego model lotu. Na potrzeby testów wykonano go w bardzo uproszczony sposób, ale twórca tak długo latał nim po mapie i wykonywał różne ewolucje, aż udało mu się uzyskać satysfakcjonujący efekt. W grze nie zabrakło także pojazdów pancernych, jak czołgów, lekkich pojazdów opancerzonych uzbrojonych w działa, a także kilku pojazdów transportowych, jak samochody terenowe czy kłady. Przejdźmy jednak dalej. Gra wyróżnia się także udanym projektem map, a także ich elastyczną skalą. Ogólnie gra oferuje kilka trybów rozgrywki, wśród których mamy klasyczny podbój, szturm, linię frontu czy choćby dominację. Ciekawostką jest tu fakt, że możemy sobie wybrać, w jak dużych starciach chcemy wziąć udział. Do dyspozycji mamy serwery 254, 128, 64, a także 32-osobowe. Dodatkowo mapy zostały zaprojektowane tak, aby niezależnie od wersji, którą wybierzemy, gra oferowała zawsze jak najlepsze wrażenia. Ponownie, nie dość, że mapy w porównaniu do Battlefield 2042 są zdecydowanie lepiej zaprojektowane pod względem optymalizacji rozgrywki, w tym rozplanowania największych starć, to są po prostu ciekawsze. Zresztą spójrzcie na to. Przeglądarka serwerów, możliwość głosowania na kolejną mapę po rundzie, w tym nawet na wersję dzienną bądź nocną. Jest także ankieta, którą możemy wypełnić po zakończeniu rundy i określić, co waszym zdaniem wymaga jeszcze zmian. Kawał świetnej roboty. To jest naprawdę niesamowite, że zaledwie 4 osoby, a początkowo 3, zaprojektowały lepszego Battlefielda niż ogromne Electronic Arts ze studiem DICE. Oczywiście nie oznacza to, że gra nie ma błędów i wszystko robi świetnie, bo tak nie jest. Ot choćby sama mechanika strzelania, przeładowania broni czy jej responsywność są dalekie od doskonałości. I w tym aspekcie nie ma się co oszukiwać. Battlefield 2042 robi to zdecydowanie lepiej. Jednak pomimo kilku wad i oprawy, która nie każdemu musi się podobać, ta gra już teraz jest świetna. A pamiętać trzeba, że znajduje się ona we wczesnym dostępie i sporo rzeczy ma być jeszcze poprawionych.
I teraz powiedzcie szczerze, gdzie chętniej wydacie pieniądze na potencjalne mikropłatności? W dobrej grze, która oferuje mnóstwo świetnej zabawy, jak BattleBit przykładowo, czy w grze wydmuszce, stworzonej na kolanie i bez serca? Dla mnie odpowiedź jest prosta. I to jest w tym wszystkim najciekawsze. Już teraz możemy zobaczyć komentarze samych graczy namawiających innych graczy do wykupienia specjalnego pakietu dodatków, dzięki któremu możemy wspomóc deweloperów. Zawiera on kilka dodatków kosmetycznych i ogólnie prezentuje się fajnie. Gra się sprzedaje, bo jest po prostu dobra. Podsumowując, to mam ogromną nadzieję, że w tę grę grają pracownicy studia DICE. Zresztą nie tylko deweloperzy, ale szczególnie osoby decyzyjne, które będą decydowały o całokształcie kolejnej odsłony serii Battlefield. Mam nadzieję, ponieważ być może przypomną sobie w końcu, czym jest tożsamość tej serii, co sprawiło, że stała się ona tak popularna. To nie latające cringe'owe postacie czy kustomizacje rodem z Fortnite ukształtowały tę serię. Battlefield to zupełnie inny świat. Aha, jeszcze jedno. Może niech im po prostu ktoś powie, że jak przyjdzie do nich gość ubrany w czarny garnitur i z błyskającym długopisem, to w żadnym wypadku niech nie patrzą na światełko. No. A tymczasem z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.